Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Beato. Odpowiadam na Pani pytanie, jak się będzie układać Pani w pracy w ciągu roku. Pani Beata, praca. No powiem Pani, że tutaj z przełożenia wynika, że całkiem, całkiem. Jest karta sukcesu, dziesiątka denarów, finansowo. Bardzo dobrze. Nie wiem, czy to korporacja jest, ale jeżeli to jest korporacja, no to, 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 to będzie to odnosić ta firma sukcesy. No jeszcze taka, może coś takiego, że jeśli chodzi o sprawy rodzinne, czy Państwo będziecie budować dom? No dobra. Jak się Pani będzie czuła w tej pracy, w której Pani jest? Dużo ruchu, dużo ruchu. To jest taki po prostu, nawet w pewnym momencie, wie Pani, będzie Pani musiała wybrać, w którą stronę chce Pani iść. Być może są jakieś podwójne obowiązki, że albo będzie Pani robić to, albo tamto. Natomiast rydwan mówi o dużym postępie, dużym pójściu do przodu, dużych zmianach. Dużo będzie się działo. Pani zadaniem będzie mm, nadanie kierunku, czy samej sobie, czy być może grupie ludzi, bo, bo nie wiem, jakie stanowisko Pani zajmuje, ale jakieś też ukierunkowanie, okiełznanie jakiegoś, no, być może sporego zamieszania, um, ale też wprowadzenie pewnych uregulowań, czy, czy wybór ścieżki, którą Pani chce podążyć. No, będzie się tu działo, cały czas będzie Pani miała e, wrażenie takiego pędu. Tak się Pani będzie czuć, jak kierowca e, rajdowy, krótko mówiąc. E, Jak będą Panią postrzegać Pani przełożeni? Szóstka denarów, sprawiedliwe wynagrodzenie za dobrą pracę i tu będzie Pani naprawdę dobrze wynagradzana. Będzie Pani rozliczona za, e, za wszystko. To jest karta równowagi, prawda? Czyli tutaj oni generalnie są, z, nie wiem, czy to jest handel na przykład, no bo to jest coś za coś, wykona Pani, takie zadaniowe, wykona Pani to, to jeszcze dostanie Pani jakieś tam pieniądze, być może ekstra. Zapłacą za wszystko, co Pani y, robi. Czyli postrzegana będzie Pani no, to jako osoba zrównoważona, zarabiająca, przynosząca określony dochód firmie. Pani współpracownicy. No tu koło fortuny, tu się będzie dużo działo, tu będzie dużo zmian. Jedni będą się zwalniać, drudzy będą przychodzić.
Ale w kole fortuny, mocne ma Pani karty, rydwan, koło fortuny, będą duże zmiany, jeśli chodzi o personel i współpracowników. Pani może być też postrzegana jako osoba, która ma wprowadzić jakieś zmiany. No i tu się pokazują działania, nie wiem, doradcze, takie, takie szybkie jest w tym werwa, zapał, osoba taka, będzie Pani postrzegana jako osoba, która wprowadza zmiany z, z werwą, z zapałem, no tak, tak, taki kierownik, kierowniczka. Ogólnie, czy Pani będzie z tego, z tej pracy zadowolona? No podejrzewam, że może Pani w pewnym momencie odczuwać zmęczenie. Będzie się działo aż tak dużo, że pomyśli sobie Pani, dobra, może ja powinnam troszkę wyhamować i troszeczkę odpocząć, tak? A, bo to jest karta takiego właśnie, mm, takiego kontemplacji, że po jakimś czasie może sobie Pani, dobra, przystanek, stop, teraz sobie usiądę i pomyślę, e, czy to wszystko, co zrobiłam, miało sens, czy to wszystko było dobrze. E, takie, takie przemyślenia tutaj, czy Pani z tego będzie zadowolona. Zadowolona będzie Pani, jak będzie Pani mogła odpocząć. Proszę uważać na syndrom wypalenia, proszę Pani, żeby nie za szybko, nie za bardzo pokazać wszystko, co Pani potrafi i iść na dwieście procent normy, bo może być syndrom wypalenia i zechce Pani potem jakby zbyt szybko się Pani zmęczy. Natomiast to też może być takie poczucie, dobra, dobrze wykonałam swoje obowiązki, teraz to ja jadę wypocząć na Malediwy. Życzę Pani tych Malediwów. Dziękuję bardzo.